Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie w samym środku sezonu podatkowego. Mam na imię Rafał Niedzielski i jestem księgowym, a też zarejestrowanym w Urzędzie Podatkowym w IRS-ie. I w dzisiejszym po prostu programie chciałem w kilku tak zdaniach, w kilku punktach skupić Państwa uwagę na bardzo kilka istotnych spraw związanych z rozliczeniami podatków. Dzisiaj, 13 marca, jesteśmy 2 dni przed czasem, który zobowiązuje właścicieli małych biznesów, tak zwanych S-korporacji, ludzi rozliczających się na formach 1120S, albo ludzi, którzy po prostu sobie otworzyli korporacje i jeszcze się nie rozliczali u sekretarza stanu. A ci ludzie powinni się rozliczyć do 15 marca, czyli już za 2 dni. Z racji tego, że to jest taki bardzo krótki okres czasu, bardzo popularne jest robienie extension. Extension to robi się po prostu na prostej formie 7004. Jest to forma, która wysyłana zostaje do Urzędu Podatkowego albo w formie elektronicznej, albo w papierowej. I po wysłaniu Urząd Podatkowy automatycznie, bez jakiegoś tutaj roztrząsania sprawy przyznaje każdemu, który aplikował o takie przedłużenie, 6 miesięcy dodatkowych na rozliczenie korporacji. Jeżeli taki człowiek, właściciel albo właściciele tej firmy chcą jeszcze mieć indywidualne też przedłużenie i nie zdążą do 15 kwietnia się rozliczyć indywidualnym, to też muszą wysłać personalne rozliczenie, ale to personalne extension, ale to jest po prostu w kwestii tam kilku następnych tygodni do 15, przed 15 kwietnia 2023 roku i też zostanie ich personalne rozliczenie przedłużone o 6 miesięcy do 15 października 2023 roku. Także jedno jest extension na korporacje, a drugie na personalne. Chciałem zwrócić tutaj uwagę, nie skupiałbym wiele tutaj czasu na to, ale jest po prostu to bardzo ważne, gdy Państwo tego extension byście nie zrobili i nie przygotowali rozliczenia biznesowego na czas, to za każdy miesiąc, z tego co pamiętam, jest 210 dolarów kary za każdego udziałowca. Czyli jak będzie dwóch wspólników posiadających tą firmę, to za każdy miesiąc spóźnienia będzie 210 razy 2, czyli 420 dolarów kary. Samej kary na rozliczeniu, za którym tak naprawdę nie płacimy żadnego podatku, bo korporacje Na federalnym rozliczeniu nie płacą żadnego podatku, tylko na stanowym 1,5%. Chciałbym też żebyście Państwo zwrócili uwagę na to, że nie każda firma jest korporacją i wiele ludzi otworzyło sobie w ciągu roku podatkowego albo wcześniej firmy tak zwane sole proprietorship, DBA, tak zwane, a jednoosobowe działalności gospodarcze. To te jednoosobowe działalności gospodarcze, można to łatwo rozróżnić, bo w końcówce nazwy nie mają tam na końcu incorporated, corporated czy LLC. To te firmy muszą się rozliczyć do 15 kwietnia, tak jak my personalnie, ludzie do tego czasu musimy się rozliczać, one też do tego czasu muszą się rozliczać. Jeżeli do 15 kwietnia nie zdążymy się z tych firm małych rozliczyć, to trzeba sobie zrobić extension personalne. To sprawa tych extension, przypilnujcie Państwo sobie tego, zadzwońcie do księgowego swojego, żeby taki extension zrobił. Wystarczy tylko podać nazwę firmy, adres, numer EIN i to wszystko. Na podstawie tych informacji IRS przedłuży Państwu okres rozliczeniowy no po prostu o 6 miesięcy i nie będzie takich wielkich kar i zaskoczeń. Z kolejnym tutaj punktem takim, co chciałem dzisiaj jeszcze się skupić, już 2 lata minęło od tych programów pomocowych w pandemii dla firm. Były takie pożyczki na początku, w pierwszej fazie dawano 1000 dolarów bezzwrotnie, a w dalszej części tego programu można było sobie pożyczyć tam na 3 chyba i 0,7%, ile tam pieniędzy po prostu potrzebne było na biznes. To zwróćcie Państwo uwagę, że ten okres tych pożyczek na początku miał być do spłacenia po roku, później zostały wydłużone do 2 lat. No i teraz po tych 2 latach tej takiej karencji zaczął się po prostu okres spłat. I zauważam tutaj jako księgowy, że do Państwa nie przychodzą żadne korespondencje odnośnie tego w takiej formie pocztowej, w formie listowej. Jedyne, co Państwo dostaniecie od tych programów Economic Injury Disaster Loan, to będą e-maile na konto, które żeście się rejestrowali, a które podawaliście przy zakładaniu tej aplikacji na pożyczkę. Także zalogujcie się Państwo na to swoje konta tych programów Economic Injury Disaster Loan, bo widzę, że już któryś po prostu klient z kolei Nie otrzymuje żadnej korespondencji pocztowej, a Urząd Federalny SBA Administration, Small Business Administration, chce, żebyście te pieniążki po prostu już kilka miesięcy temu zaczęli spłacać. To są bardzo małe raty, bo te pożyczki są wydłużone na 30 lat, ale żeby po prostu nie zepsuć sobie historii kredytowej, nie zepsuć po prostu sobie jakiejś tam takiej po prostu renomy firmy, nie spóźniajcie się Państwo z tymi paymentami. Ja tutaj znalazłem stronę, gdzie można te pożyczki znaleźć. To jest strona lending, tak jak lend, tak jak od pożyczania, lending.sba.gov. Tam można sobie stworzyć konto i po prostu po numerze pożyczki zobaczyć, jaki jest stan i czy ta pożyczka naprawdę już nie jest spóźniona z płaceniem. To jest taka ważna informacja dla osób, które oprócz tego 1000 pierwszego, ten 1000 był taki bezzwrotny, nie trzeba było go oddawać, wzięło jeszcze na okres 30 lat pożyczki. To ten okres już się właśnie teraz spłat zaczął. To przypilnujcie sobie Państwo tego, żebyście wiedzieli, na czym stoicie, żeby nie było wielkich zaskoczeń. Trzecią taką jeszcze ciekawą sytuacją w dzisiejszym świecie, cały czas wszystko ciekawe jest, ale kilka dni temu właśnie ogłoszono tutaj, że w Kalifornii bank Silicon Valley Bank, jeden z większych banków w Stanach Zjednoczonych, bank, który opiekuje się takimi startupami, finansowaniem małych biznesów, które zaczynają takie startupy, które zaczynają pomysłów, które mogą się zrealizować, po prostu odwrócił się do góry brzuchem, jak po prostu to potocznie mówimy o rybie. No i wyszedł tutaj problem, bo w naszych głowach jeszcze niedawno, jeszcze tam 14 lat temu, 13 lat temu były po prostu wielkie bankructwa tutaj banków za czasów Obamy, a teraz właśnie za jego zamiennika Bidena po prostu zaczyna się to samo robić. Jest taka sytuacja bardzo ciekawa, to jest efekt takiego domina. Wszystko zależy od tego, jak zachowają się tutaj inwestorzy, jak zachowa się rząd, jak zachowamy się my, konsumenci.
I czy po prostu rzucą się ludzie do banków i zaczną po prostu wybierać swoje pieniążki, czy po prostu zachowają Amerykanie zimną krew i te banki zostawią w spokoju. Może tam jest pusto, nie pusto, ale dopóki tam nikt nie zagląda, nic wielkiego się nie dzieje. Gorzej, jak zaczniemy sprawdzać te banki i wszyscy rzucimy się tam do tych naszych schowków, to te banki po prostu w dzisiejszych czasach będą musiały sprzedawać obligacje, które są dla nich bardzo teraz nierentowne i będą ponosić stratę, no i będą się wykładać jeden za drugim. No ale to tak a propos tego wszystkiego. Ale nie wiem, czy Państwo wiecie, w jaki sposób można się zabezpieczyć przed tym, żeby nie stracić funduszy w banku. W każdym praktycznie banku nasze fundusze są zdeponowane i ubezpieczone przez taką firmę, która się nazywa Federal Deposit Insurance Corporation. Ona gwarantuje do 250 tysięcy depozyty, czyli nawet gdyby bank zakończył swoją działalność, my mamy prawo do odzyskania 250 tysięcy swoich pieniędzy zdeponowanych w banku. Pytacie się Państwo, jak zabezpieczyć więcej pieniędzy, bo mam na przykład 500 tysięcy. To sprawa polega na tym, że do takiego zabezpieczenia nic wiele nie trzeba zrobić, tylko po prostu założyć sobie konto wspólne z mężem albo z żoną. I gdy będą dwie osoby na koncie, to kwota ubezpieczenia takiego, zabezpieczenia takiego konta już wynosi 500 000. A jeżeli dopiszemy jeszcze kolejne osoby, uprawomocnimy, to zwiększamy tą kwotę gwarancyjności o kolejne 250 tysięcy. A można to też zrobić, że w innym przenosimy część swoich pieniędzy do innych banków i w innym banku po prostu otwieramy też takie konto gwarantowane na to samo nazwisko, tylko w innym banku. Także w ten sposób można bardzo sprytnie zabezpieczyć swoje pieniądze i wcale nie trzeba tych pieniędzy biec i wyciągać z banku, bo do 250 tysięcy praktycznie w każdym banku są nasze depozyty gwarantowane na osobę. A tak jak mówię, jak dopiszemy do konta kolejne osoby, to te gwarancje, kwoty gwarantowane znacznie rosną. To tyle na dzisiaj. Życzę wszystkim spokojnego tygodnia, żeby ta panika nie szerzyła się, nie wybuchła jakoś szerzej. Ciekawe czasy po prostu nadeszły. Trzeba patrzeć i zapiąć mocno pasy. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.